Witam Cię w moim gabinecie psychoterapeutycznym. Nazywam się Rafał Biskup. Jestem psychoterapeutą pracującym w nurcie integratywnym, czyli takim, który łączy i korzysta z najlepszych i najskuteczniejszych metod głównych nurtów psychoterapeutycznych, takich jak psychodynamiczny, behawioralno-poznawczy, systemowy czy gestalt. Co to oznacza dla Ciebie? Otóż dzięki bogactwu narzędzi mogę elastycznie dopasować najwłaściwsze metody terapeutyczne do pracy z konkretnym człowiekiem i konkretnym problemem. Od czternastu lat zajmuję się pomaganiem osobom dorosłym zmagającym się z różnymi trudnościami życiowymi, takimi jak depresja, choroba, lęki, żałoba, trudności w rodzinie, związku czy pracy. Od piętnastu lat zajmuję się balintowskim treningiem grupowym. Jest to metoda pracy terapeutycznej, która pomaga rozwijać empatię i przeciwdziała między innymi zjawisku wypalenia zawodowego. Obecnie jestem w trakcie procesu certyfikacji na lidera grupowego treningu balintowskiego. Bardzo cenne jest moje doświadczenie pracy z pacjentami przewlekle psychicznie chorymi, którzy wbrew powszechnym opiniom są leczeni metodami psychoterapeutycznymi. W mojej pracy daje mi to uzasadnioną nadzieję, że da się pomóc nawet tym, którzy myślą, że im się już nie da pomóc. Odpowiedzialna praca psychoterapeutyczna wymaga ode mnie stałego poszerzania wiedzy. Dlatego systematycznie szkolę się i podnoszę swoje kwalifikacje, aby móc lepiej pomagać w jeszcze szerszym zakresie problemów psychicznych. Aby skutecznie i bezpiecznie wykonywać zawód psychoterapeuty, moją pracę poddaję systematycznej superwizji oraz intrawizji. Bardzo pomocny też w tym zakresie jest grupowy trening balintowski. Dlaczego zostałem psychoterapeutą? No cóż, w życiu miałem sporo kontaktu z ludzkim cierpieniem i bezradnością. Dlatego już jako nastolatek chciałem pomagać ludziom. Tak na poważnie zacząłem wiele lat temu jako konsultant telefonu zaufania. Ta praca nauczyła mnie przede wszystkim, jak słuchać drugiego człowieka i jak stworzyć bezpieczną atmosferę, sprzyjającą otwarciu się ludzi na pomoc. Po jakimś czasie zauważyłem jednak ograniczenia tej formy pomocy. Stąd moja decyzja, aby zostać psychoterapeutą.
Proces szkoleniowy, ustawiczne podnoszenie kwalifikacji oraz psychoterapia własna wyposażają mnie w coraz lepsze narzędzia do tej pracy. Mając większą wiedzę i możliwości, mogę zrobić więcej dla większej ilości potrzebujących. Psychoterapia daje realną szansę na lepszą i zdrowszą przyszłość. Psychoterapia to spełnienie moich marzeń. Postrzegam ją jako wspólną wędrówkę wraz z klientem ku lepszej, zdrowszej przyszłości. Bardzo często taka wizja psychoterapii jest moim klientom bliska. Myślę, że między innymi dlatego doceniają u mnie empatię, spokój, życzliwość, analityczny umysł oraz to, że potrafię stworzyć bezpieczną atmosferę sprzyjającą delikatnym rozmowom. Klienci cenią sobie również umiejętność dostrzegania różnych schematów, niekorzystnych mechanizmów i wzorców postępowania. Kilka początkowych sesji przeznaczam na dokładne poznanie problemu, z jakim do mnie przychodzisz. Uważnie słucham i staram się zrozumieć, co jest Twoim cierpieniem, gdzie jest jego źródło, jak sobie z nim radziłaś, radziłeś do tej pory. Z empatią i delikatnością staram się poznać historię Twojego życia i środowiska, w którym się wychowałaś, wychowałeś. Dzięki temu możemy wspólnie ustalić, czego potrzebujesz i jak ja mogę Ci w tym pomóc. Wspólnie, w bezpiecznej atmosferze łatwiej jest poradzić sobie z depresją, chorobą, lękami, żałobą, trudnościami w rodzinie czy pracy. Łatwiej też pracować nad problemami emocjonalnymi, niechęcią do życia, brakiem poczucia sensu życia czy niskim poczuciem własnej wartości. Po prostu razem jest raźniej.